Przygody Sherlocka Holmesa. Skandal w Czechach, rozdział 3. Tej nocy spałem na Baker Street i kiedy rano raczyliśmy się tostami z kawą, do pokoju wbiegł król Czech. Naprawdę ją pan zna? Ma? Jezu kochany. Zawołał mocno, chwytając Sherlocka Holmesa za ramiona i niecierpliwie patrząc mu prosto w oczy. Jeszcze nie. Ale ma pan nadzieję? Nadzieję mam. W takim razie chodźmy. Nie mogę się już doczekać. Musimy wezwać dorożkę. Nie trzeba. Mój powóz czeka. To bardzo uprości sprawę. Wyszliśmy z domu i ponownie ruszyliśmy do Briony Lodge. Irene Adler wyszła za mąż, powiedział Holmes. Za mąż? Kiedy? Wczoraj. Ale za kogo? Za angielskiego prawnika o nazwisku Norton. Ależ to niemożliwe, żeby go kochała. Mam nadzieję, że jednak tak. Dlaczego ma pan nadzieję? Ponieważ zaoszczędziłoby to waszej wysokości lęku o przyszłe wydarzenia. Jeśli ta dama kocha swojego męża, znaczy to, że nie kocha waszej wysokości i nie będzie miała powodów, by zakłócać królewskie plany. To prawda, a jednak. Cóż, gdyby tylko miała moją pozycję społeczną. Byłaby wspaniałą królową. To powiedziawszy, pogrążył się w cichej zadumie, która została przerwana dopiero kiedy zajechaliśmy na Serpentine Avenue. Drzwi do Briony Lodge były otwarte, a na schodach stała starsza kobieta. Zmierzyła nas sardonicznym spojrzeniem, kiedy wysiadliśmy z powozu. Sardoniczny, czyli cyniczny, pogardliwy. Pan Sherlock Holmes, jak mniemam, powiedziała. Owszem, nazywam się Holmes, odparł mój towarzysz, patrząc na nią zaskoczony. W rzeczy samej, moja pani mówiła, że pan złoży nam wizytę. Wyjechała dzisiaj rano ze swoim mężem na kontynent pociągiem z Charing Cross o 5:15. Słucham? Srogo rozgoryczony i zaskoczony Sherlock Holmes aż się zatoczył. Chce pani powiedzieć, że wyjechała z Anglii? I już nie wróci? A co z fotografią? Zapytał ochrypłym głosem król. Wszystko stracone. Zobaczymy. Holmes odepchnął służącą i wbiegł do salonu, a za nim ruszyliśmy król i ja. Meble były poprzestawiane byle jak. Zdemontowane półki i otwarte szuflady sterczały we wszystkich kierunkach, zupełnie jak gdyby kobieta przeszukiwała je w pośpiechu przed podróżą.
Holmes podbiegł do rączki dzwonka, oderwał ruchomą listwę, wsunął do skrytki dłoń i wyciągnął z niej fotografię i list. Było to zdjęcie samej Irene Adler w sukni wieczorowej, a list był adresowany do rąk własnych wielmożnego pana Sherlocka Holmesa. Mój przyjaciel prędko go otworzył i wszyscy trzej zaczęliśmy czytać. List nosił datę północy poprzedniego dnia i brzmiał następująco. Drogi panie Sherlocku Holmesie, doprawdy świetnie pan to zaplanował. Zupełnie dałam się nabrać. Do momentu rzekomego pożaru nie miałam najmniejszych podejrzeń. Dopiero chwilę po tym, jak sama zdradziłam swój sekret, przyszła refleksja. Ostrzegano mnie przed panem już wiele miesięcy temu. Powiedziano mi, że jeśli król zatrudni detektywa, z pewnością będzie to pan. Dano mi także pański adres. I mimo wszystko udało się panu zmusić mnie do odkrycia wszystkiego, co chciał pan wiedzieć. Nawet po tym, jak stałam się podejrzliwa, nie mogłam wprost uwierzyć, że taki miły, starszy duchowny mógłby mi zaszkodzić. Lecz jak sam pan wie, i ja pobieram aktorskie nauki. Męski kostium nie jest dla mnie żadnym wyzwaniem. Często korzystam z przywilejów i wolności, jakie oferuję. Kazałam swojemu woźnicy Johnowi obserwować pana, a sama w tym czasie pobiegłam na górę przebrać się w mój, jak go nazywam, spacerowy strój i zeszłam, kiedy tylko wyszedł pan z domu. Szłam za panem do samych drzwi i przekonałam się, że naprawdę jestem obiektem śledztwa sławnego Sherlocka Holmesa. Wtedy dość nieroztropnie życzyłam panu dobrej nocy i udałam się do Temple na spotkanie z moim mężem. Oboje uznaliśmy, że skoro tropi mnie tak wybitny przeciwnik, najlepszym wyjściem będzie ucieczka. Jeśli zaś idzie o fotografię, pański klient może być spokojny. Kocham i jestem kochana przez lepszego człowieka niż on. Króla nie będzie niepokoić osoba, której wyrządził tak okrutną krzywdę. Może więc robić, co chce. Fotografię zatrzymuję jedynie po to, by chronić siebie i wierzę, że zabezpieczy mnie ona przed jakimkolwiek krokami, jakie mógłby przedsięwziąć w przyszłości. Zostawiam fotografię, którą być może chciałby zachować. Szczerze panu oddana Irene Norton z domu Adler. Co za kobieta! Och, co za kobieta! Wykrzyknął król Czech, kiedy skończyliśmy czytać list. Czyż nie mówiłem wam, jaka jest błyskotliwa i śmiała?
Czyż nie byłaby wspaniałą królową? Jaka szkoda, że nie dorównuje mi poziomem. Z tego, co widziałem, ta dama faktycznie reprezentuje poziom zgoła inny od poziomu waszej wysokości. Zimno odparł Holmes. Przykro mi, że nie udało mi się zakończyć sprawy pełnym sukcesem. Przeciwnie, mój drogi panie, powiedział król. Wszystko się powiodło. Wiem, że jej słowu można zawierzyć. Fotografia jest teraz równie bezpieczna, jak gdyby spłonęła w pożarze. Cieszę się, że to słyszę z ust waszej wysokości. Mam u pana ogromny dług wdzięczności. Proszę mi powiedzieć, jak mogę się odpłacić? Ten pierścień. Zsunął z palca szmaragdowy pierścień w kształcie węża i podał na wyciągniętej dłoni. Wasza wysokość ma coś, co dla mnie jest znacznie cenniejsze, powiedział Holmes. Proszę tylko powiedzieć, co to takiego. Ta fotografia. Król spojrzał na niego ze zdumieniem. Fotografia Irene? Zawołał. Oczywiście, skoro tego pan sobie życzy. Dziękuję. W tej sprawie nie pozostało już nic do zrobienia. Mam zaszczyt życzyć waszej wysokości miłego dnia. Ukłonił się i nie zważając na króla, który wyciągnął do niego rękę, odszedł w moim towarzystwie do swojego mieszkania. I tutaj Holmes przestaje żartować z mądrości kobiet. Tak oto wielki skandal zagroził Królestwu Czeskiemu i tak oto plany Sherlocka Holmesa zostały zniweczone przez kobiecą inteligencję. Do tej pory żartował z mądrości kobiet. Po tej sprawie jednak już nigdy nie słyszałem, by tak robił. A kiedy wspomina Irene Adler lub kiedy nawiązuje do sprawy jej fotografii, zawsze nazywa ją zaszczytnym tytułem tej kobiety. I to już jest koniec tego rozdziału. Na tym zakończymy. Będzie taki krótki odcinek, a kolejny będzie o wiele, wiele dłuższy, gdyż nie da się go skrócić. Będzie o Stowarzyszeniu Rudowłosych. Do zobaczenia. Pa!